Oh man. Let's do this. Trendy to zjawiska, style i kierunki, które w danym momencie zyskują popularność i są szeroko naśladowane przez społeczeństwo. W modzie trendy dotyczą konkretnych ubrań, akcesoriów, kolorów, krojów czy stylów. W danym sezonie lub roku cieszą się największym uznaniem i na które wpływają różne czynniki, takie jak kultura, sztuka, wydarzenia społeczne, a nawet technologia. Trendy mogą wynikać z różnych inspiracji. Często są kreowane przez projektantów mody na wybiegach, ale też powstają na ulicach, w mediach społecznościowych czy są kształtowane przez celebrytów i influencerów. Ważną cechą trendów jest ich tymczasowość. Wiele z nich pojawia się na krótki czas, po czym odchodzi w zapomnienie, ustępując miejsca kolejnym. Niektóre jednak mają głębszy wpływ na modę i utrzymują się przez lata, stając się już klasyką. Poza tym trendy nie ograniczają się wyłącznie do mody. Występują w różnych dziedzinach, takich jak technologia, jak design, styl życia, muzyka. O połączeniu jej i mody ostatnio opowiadał nam przez lipiec i sierpień czasopismo Vogue. Przez usta wielu międzynarodowych artystów, jak i również tych polskich. Dawid Podsiadło i Sanah wylali się duszami na strony gazet. A my dzięki temu możemy poznawać świat z innej perspektywy. W każdym przypadku trendy odzwierciedlają zmieniające się gusty, potrzeby i wartości ludzi w danym czasie. A teraz już mniej poważnie. Witam Was w filmie. <laughs> Trochę innym niż vlog. Trochę dotyczących bardziej mojego zainteresowania, jakim jest moda. Stwierdziłam, że odważę się na ten ogromny krok, jakim dla mnie jest ustawiany film. Pomogę trochę Wam zrozumieć, jakie trendy się będą pojawiać i co będziemy widzieć na tą jesień i na zimę 2024. Też trochę poprzekazuję Wam moje must have'y przez to, które muszę po prostu, to jest moja wishlista na ten sezon. I no. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak widzicie, generalnie dzisiaj się postarałam. Mówię, dobra, ubiorę się tak, jakby mi się to podobało. Ubiorę się tak, jakby mi się to podobało. Kurde, powiem wam tak, lakier i chusta, która się ślizga, nie są najlepszym połączeniem. Nie są najlepszym połączeniem, jakbyśmy nie wiedzieli. Ale tą chustę można również zastosować jako kaptur. Zamsz. Zamsz idealnie wpasowuje się z oliwką, której będzie sporo, przynajmniej ja tak obstawiam. I jak zwykle na jesień nie możemy się doczekać, żeby zobaczyć typowe, zmęczoną wiosną i latem kolory. Pod tytułem mam 25 lat, pracuję w korporacji, najchętniej bym rzuciła tą pracę i poleciała na Jamajkę, zamieszkała tam i żyła tylko właściwie zbierając banany, ale nie mam odwagi i właściwie też zniosę tą pracę i to nędzne życie. Czyli chodzi o kolory wiosenne w bardziej stonowanej, poszarzałej wersji. Kolory, które widzimy całe lato 2024. Bardzo wyraziste, powracające do lat 70., czerwony, niebieski, głównie żółty, zielony. Te główne kolory na palecie barw idealnie komponują się z zamszem, który sam w sobie kojarzy się z modą z lat 70. i 90., których a propos te dekady wracają do łask i to już od jakiegoś czasu. Sam zamsz idealnie po prostu tak Wpasowuje się w ten cały nurt retro i dodaje po prostu takiego charakteru vintage wszystkim stylizacjom. Jako społeczeństwo, i mówię do swoich rówieśników, młoda generacja, obserwujemy coraz większy wzrost popularności naturalnych, przyjaznych środowisku materiałów. Zamsz, chociaż tradycyjnie skórzany, jest dostępny też w bardziej zrównoważonych, syntetycznych wersjach. Również jego miękka, przyjemna tekstura dodaje ciepła i komfortu, co idealnie pasuje do jesiennego klimatu. Jest elegancki, ale jednocześnie nie aż taki formalny. Uważam, że to świetna sprawa, bo można go po prostu nosić na wiele okazji. Na pewno chciałabym, żeby u mnie w szafie pojawiła się kurtka tego typu. Przyjęłabym też chętnie spodnie, <laughs> troszeczkę nawiązujące do kowbojskiego stylu, o którym jeszcze wspomnę w tym filmie. Jak widać, generalnie dominacja tej całej kultury Dzikiego Zachodu i tak dalej nie obejmuje się tylko środowiska muzycznego. Pewnie zauważyliście, i Beyoncé zaczęła tworzyć muzykę country na pierwszych miejscach Spotify'a. Są twórcy, po prostu artyści country. Ale też pierwsza myśl, jaka przychodzi mi do głowy, to kolekcja Pharrella Williamsa dla Louis Vuitton na tegoroczną jesień. Pokaz odbył się w ogóle w styczniu. No i między innymi znalazł się tam też zamsz. Generalnie czegokolwiek nie wybrać z tego materiału i nie założyć, myślę, że będzie odpowiednie. Drugi trend, czyli jeden z moich ulubionych ogólnie tego roku, bo to nie tylko na tą jesień, tylko po prostu w innej formie będzie on się nam objawiał. Macklemore type shit. I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm gonna looking for a car. This is fucking awesome. Yeah, that's right, this is fucking awesome. Macklemore type shit, czyli styl łączący duże statement piece'y, które dają mi satysfakcję przy zakupie, bo zawsze mam takie coś, że chciałabym sobie kupić jakieś takie wywalone po prostu futro i się boję go założyć. Bo gdzie? Bo czemu? Bo nie jestem gwiazdą. I to jest styl, w którym właśnie takie statement piece'y się sprawdzą. Tak, takie wisienki po prostu, rzeczy, które do żadnych innych stylizacji nam nie pasują. Eklektyzm. Co to jest? Jest to łączenie w całość zróżnicowanych elementów, teorii, pojęć, które zostały zapożyczone z różnych stylów, epok, doktryn. W modzie jest to miks z pozoru niepasujących do siebie rzeczy, ale tak, żeby całość była harmonijna. Zostawiamy w tyle minimalizm i zakochujemy się w tym, co przynosi emocje. Całkowity maksymalizm. Zostawiamy elementy wszystkich szaf w domu rodzinnym. Dziadka z wymienionym właśnie wyżej futrem, cytując prawie piosenkę Macklemora Thrift Shop. Do tego elegancka część, czyli pożyczona od mamy, dopasowana koszula z kołnierzem, bo wracamy do pokazywania jednak tych sylwetek. Tak jak przez ostatnie półtora, dwa lata chodziło o jak najszersze rozłożenie kroju ubrań, o zakrycie swojej sylwetki i kształtów, to w tym roku powoli, powoli do tego wracamy. Do tego wszystkiego dokładamy vintage torebkę babci i spodnie garniturowe po starym, albo po prostu za duże zdecydowanie <laughs> spodnie od brata. Te z kolei dopasowane dzięki paskowi w kolorze torebki, żeby spiąć tą całą po prostu wspomnianą wcześniej harmonię. Albo w ogóle idziemy w totalny random i zakładamy wszystko, co popadnie i koło fortuny. Może tym uda się nam utworzyć po prostu oryginalny, nowy styl. Tylko nie przesadźcie, jak ja kiedyś, jak mi się wydawało, że jestem Bellą Hadid.
Co właśnie widzicie. Po pierwsze, nie jesteś Bellą Hadid, a po drugie, no cóż, nie jesteś Bellą Hadid. O butach nie wspomnę do czegoś takiego, bo naprawdę niezależnie co się pojawi na naszych stopach, w tym scenariuszu będzie pasowało, czy samby z poprzednich trendów, czy ponadczasowe, jak widać na ulicach co roku Timberlandy, czy zboostować elegancką stronę takiego fitu i dokończyć go eleganckimi butami na obcasie, albo takimi loafersami na przykład. Dopóki wyglądam jak mała dziewczynka ubierająca wszystko, co ukradnie z szaf bliskich, to jest dobrze. Ten styl jest pełen nostalgii i tak naprawdę również ironii. Ludzie coraz chętniej sięgają po ubrania, które kojarzą im się z przeszłością, ale łączą to w sposób zabawny i świadomy. To stylizacja, która bawi się modą i nie traktuje jej zbyt poważnie. Ten styl pokazuje dystans do różnorodnych norm estetycznych i pokazuje różnorodność w modzie. A jeśli chcecie wyszukać sobie na przykład jakieś outfity, jakiś pomysł, możecie sobie wpisać po prostu na internecie Eclectic Grandpa Style. I tak jak w tym roku w lato były to bokserki, duże buty i to wszystko się wydawało takie dziwnie inne, ale dobre, to to jest właśnie ten Eclectic Grandpa Style. Krowy. Hear me out, ok? Hear me out. Give it a chance, ok? Krowy. Krowy jako następny element zwierzęcy, zaraz po panterce. Co prawda ja nie widzę się z tym motywem w dużych elementach, na przykład kurtce jakiejś, albo spodniach czy sukience, ale jako dodatek uważam, że może ciekawie nawiązywać do poprzedniego trendu właśnie z panterką, a jednocześnie się różnić i dawać powiew czegoś świeższego, bo nie ukrywamy, panterka zaczyna nam się wszystkim powoli nudzić, przynajmniej mi. A to uważam za świetną alternatywę, natomiast nie w aż takich ilościach, jakiej byliśmy głodni, jeśli chodzi o panterkę. Poza tym łatwo przesadzić z tym printem, nie oszukujmy się. Jak trafnie zaobserwowała i skomentowała moja przyjaciółka, krowa się zepsuła w 2020, w trakcie covida i nie prosto będzie na nią spojrzeć inaczej. Ja natomiast uważam, żeby nie popełnić tej dużej pomyłki, to warto zwracać uwagę na kolor i na wielkość łat. Żeby nie były to nadźgane czarne łatki, tylko raczej większe i rzadsze, popadające raczej w brąz, w beż, w żółty. Nie mam zamiaru ich kupować, ale znalazłam na stronie Mary i Maj krowie chodaki. Tekst ze strony. Odważ się być inny z mulami z krowim nadrukiem, który krzyczy arogancją i zadziornością. Chodaki Chloe są wykonane z najlepszej skóry i moheru, tworząc dziką i puszystą fakturę that rocks your feet. Krowi nadruk jest wyrazem buntu i humoru, a wsuwany design to ukłon w stronę wygody i wszechstronności. Są to buty produkowane w Azji and I mean, wyglądają co najmniej zajebiście. Cena takiego cuda wynosi na oryginalnej stronie 180 dolarów, czyli mniej więcej 700 zł. Z butów mam jeszcze Propozycję loafersów Dr. Martens w kolaboracji z Supreme. Te z kolei wyniosłyby nas 210 euro, czyli około 900 zł. Mowa o samych produktach, ja nie wspominam teraz o shippingu, bo nie orientowałam się w tym. Ale właśnie o takich dodatkach mówię, jak buty, jak pasek, jak torebka. A propos torebki, mam na oku jedną. Zacznijcie na nowo doceniać bardziej Vinted. Szczególnie w tym sezonie albo trochę przed, póki jeszcze mamy trochę czasu. Można kurde dorwać w super cenie właśnie torebki vintage, również z cow printem. Ja jakiś czas temu przyłapałam taką za niecałe 150 zł, więc jeśli to Was nie przekonało, to nie wiem, co Was przekona. Zostając w temacie toreb. Następnym trendem są duże torby. Ja byś się tego spodziewał. Jesień, duże torby, ale jak to? No cóż, jako że jesień to nowy rok szkolny dla niektórych, w tym dla mnie, <laughs> właściwie studencki, to nie wyobrażam sobie, żeby nie powrócić z letnich małych fikuśnych torebek, których ma się na pęczki, do dużych, funkcjonalnych i pojemnych toreb. Ja jako że nie wiem, kiedy złapie mnie motywacja nagrywania, pisania lub montowania filmu, to zwykłam nosić dużą torbę z laptopem i wszystkim, co mi się przyda na co dzień, ale też na w razie czego. Ten powracający co roku trend ma być przede wszystkim praktyczny, bo te torby mają mieścić właśnie laptopa, książki, kosmetyki, ładowarki na długie godziny spędzone w kawiarni, ucząc się, parasolkę i tak dalej. Ale nikt nie zakazuje nam make it more fun, czyż nie? Duże torby można łączyć z pozostałymi trendami, które już wspomniałam, i z następnymi, które są jeszcze przed nami. Torba w zamszu, torba w krowę, torba w typowych jesiennych kolorach na przełamanie beżowego płaszcza czy futra, torba w kolorze bordowym, który nadal wszyscy kochamy i zdaje się, że będziemy jeszcze kochać przez najbliższe miesiące. Jesień kojarzy się nam również z deszczowymi długimi dniami spędzonymi nad serialem, zapijając depresję i kolejną przyprawioną kawą. Oczywistym dla mnie wyborem seriali na jesień jest Plotkara, Friends i Kochane Kłopoty, a te z kolei kojarzą mi się tylko... Jak ona się nazywała? It's called a Birkin bag.
It's called a Birkin bag?
A Birkin bag. Oh my God. A Birkin bag.
It's not a bag, it's a Birkin. Torba, która mam wrażenie, że straciła trochę swoją rolę. Birkin Bag powstała w wyniku przypadkowego spotkania w 1983 roku między aktorką i piosenkarką Jane Birkin z ówczesnym prezesem Hermès, Jean-Louis Dumas. Legenda mówi, że podczas lotu z Paryża do Londynu Jane Birkin miała problem ze zmieszczeniem wszystkich swoich rzeczy po prostu do torebki. To zwróciło tą uwagę prezesa, o którym wcześniej mówiłam. Birkin i Dumas zaczęli wspólnie szkicować nowy model. Jane Birkin wskazywała na potrzebę torebki, która byłaby elegancka, ale zarazem praktyczna i pojemna. Birkin Bag miała pomieścić wszystko, czego potrzebuje współczesna kobieta. Hermès, będąc marką luksusową, oprócz praktyki miał podkreślić prestiż i wysoką jakość wykonania. Birkin Bag została wykonana z najwyższej klasy materiałów, takich jak skóra cielęca, krokodyla czy strusia. A każdy egzemplarz produkowany jest ręcznie. Także jeśli to oglądają faceci, w tym mój, zamiast pierścionka zaręczynowego poprosimy o Birkin Bag.
Właśnie tego typu torby potrzebne są nam na jesień 2024. Mogłam teraz rzucić markami luksusowymi, którymi łatwo jest zastąpić vibe takiej oto właśnie torby, ale jest to, uważam, niepotrzebne, a wręcz niechciane. Chciałabym Tobie, widzu, dać realne wrażenie, że można być stylowym i stosować się do przychodzących i trwających trendów bez konieczności wydawania 50 tysięcy złotych, a mówię w tym momencie o podstawowym modelu, a co dopiero o limitowanych, które zaczynają się od 100 tysięcy dolarów. Można po prostu mieć styl nadal. Ja sama szukam już w tym momencie takich dużych, eleganckich toreb, ale z drugiej ręki. Może pokuszę się o coś droższego, jeśli finanse mi na to pozwolą. Choć nie sądzę. I tu przechodzę z kolejnym przypomnieniem o Vinted. Generalnie ten materiał nie jest sponsorowany, nie pomylcie się, ale bardzo chętnie będę miała następny sponsorowany przez Vinted. Naprawdę, Vinted, jeśli to oglądasz, kocham Cię. Ale przy okazji już wspominania Vinted, chciałabym Was zachęcić i zaprosić do wejścia na mój profil na Vinted. Po prostu mi zalegają ciuchy przy okazji przeprowadzki. Ciuchy, z których po prostu już wyrosłam. Siedzi, nikt z tym nic nie robi, więc ja mogę sobie trochę zarobić. Wy możecie zyskać nowe, fajne ciuchy. It's a win-win situation. W każdym razie, kończąc autopromocję. <laughs> Swetry z nieoczywistym wykończeniem. Duże swetry, obszerne, szczególnie te z rozszerzonymi rękawami. Te z możliwością opuszczenia na ramiona wydaje mi się niezbędne na tą jesień czy zimę. Nie wiem, czy to przez to, że zaczęłam więcej gotować i sprzątać dom częściej niż nigdy. To trochę mam ochotę na przyjęcie Lorelai Gilmore jako głównej bohaterki mojego życia na te kilka miesięcy. Te swetry sprawiają, że dziewczyny wyglądają w nich, jakby ogarniały szkołę, życie i dwójkę młodszego rodzeństwa, ale jednocześnie odmawiałyby dziennie nie wiadomo ilu facetom, choć dobrze wiedzą, że swoją kokieteryjnością same zaczynają flirt. Takie połączenie Lorelai z Gilmore Girls, Sereny z Plotkary i Fiony z Shameless w sumie. A, no i tej jednej laski, którą każdy zna, chociaż nie ma jej w social mediach, ale jeśli by się tam pojawiła, to natychmiast by się wybiła i firmy zaczęłyby jej wysyłać paczki PR. Natomiast nie tylko swetry off-shoulder mnie jarają. Chunky swetry ogólnie. Im obszerniejszy i bardziej kolorowy, tym lepiej. Najważniejsze to myślę, żeby zadbać o dobry materiał, bo to nie sztuka dostać jakikolwiek sweter, którego później nie będziemy nosić, bo na tyle nas będzie gruz. Nie, nie, nie. Takich wybryków nie lubimy. I nie robimy. Lubimy mądre, przemyślane zakupy. Ale nie za bardzo, żebyśmy coś jednak kupiły. Sorry, ale wychowała mnie Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście. Nie biorę odpowiedzialności za zakupoholizm. To jest wszystko jej wina. I jej obsesja na punkcie butów Manolo Blahnika. Jeśli chodzi o ofertę swetrów, to niestety wszystkie fajne, które znalazłam, już są albo wyprzedane, albo jeszcze drop nie ruszył, albo po prostu wychodzą zdecydowanie poza mój przedział finansowy. Ale może któremuś z Was się przyda. Także Mamy jeszcze w miarę przystępnej cenie fajne nity, głównie z napisem jakimś na Sisters and Seekers. Druga marka też jest znośna cenowo, przynajmniej w porównaniu do następnych. Sorry, I'm busy. Tutaj jest dostępny tylko jeden sweter ze świetnym designem, ale tylko w rozmiarze XL i większym. Koszt takiego to 555 zł, ale uważam, że warto by było dla samego designu i jakości materiału, bo jest zrobiony w 96% z bawełny. Później mamy również tylko jedną propozycję na stronie Protect London. Jest to sweter z samolotem i logiem Protect London. Dodatkowo fajny szczegół w postaci kolczatki, gwiazdy, slash, nie wiem, na zakończeniu rękawa. Takie coś w cenie 363 zł w 100% z bawełny. Wydaje mi się, że generalnie on się znajdzie w mojej szafie. Nie powiedziałam tego na głos. W podobnej cenie oferta Scuffers. Bardzo mnie boli, nie będę ukrywać, że ich najlepszy knit S66S Black Jersey się wyprzedał w absolutnie wszystkich rozmiarach. Zostały kolorystyka niebieskiego i zielonego, ale kurde, ten czarny, ten czarny, ten czarny. <laughs> Jest to on oversize założony z góry, jak również, że jest unisex. Z przodu widzimy logo Scuffers Stars i S66S, z tyłu logo Scuffers Stars, S66S i Scuffers, a to wszystko sito drukowane na biało. Taka przyjemność koło 350 zł, choć to w 65% jest poliester. Natomiast akurat w tym przypadku mi pasi ten poliester z wiskozą widzę, bo sweter się bardziej leje niż jeśli byłby w 100% z bawełny, niż w ogóle te bawełniane w większości. Później mamy wypuszczające dopiero Drop 545, które na zeszłą zimę pochwaliło się świetną kolekcją z futra alpaki. W tym roku dostaliśmy na razie tylko jedną zapowiedź na ich Instagramie. Czego możemy się spodziewać? Podróbki viralowego swetra z Diesla. Czy nadal jestem nim zainteresowana? Zgadza się. I na koniec zostawiłam ciekawą, ale kosmiczną w wartości kolekcję od Zankow Studio od 750 do 1000 dolarów. Wiecie, tak chodzi, wiecie, na spacery takie pieniądze, nie? Tak, wiecie, tak na drzewach rosną generalnie, żeby takie coś wydawać na sweter. That's crazy. To jest wartość od 3000 do prawie 4000 zł za jeden piece swetra. What the fuck? Nie wiem czemu, <laughs> ale ich swetry strasznie kojarzą mi się z Chuckiem Bassem. Może jest to kwestia po prostu właśnie takich dużych pieniędzy. Natomiast jeśli wy macie jakieś znaleziska fajne ze swetrami, to błagam i zapraszam was serdecznie, żebyście się tym wszystkim dzielili w komentarzach, bo ja z tego skorzystam i wy nawzajem z tego skorzystacie. Także, ale chodzi w ogóle ogólnie o wszystkie rzeczy, o których już wspomniałam i jeszcze wspomnę o dwóch trendach. Jeśli macie po prostu coś, co uważacie, że warto, żeby zyskało rozgłos, jakaś strona, jakiś model konkretny, to podzielcie się tym i nie gatekeepujcie, proszę. Stwórzmy z tego not gatekeeping community, proszę.
Przechodząc do drugiego najważniejszego elementu garderoby, o ile nie najważniejszego. Buty, obuwia, trzewia, cichobiegi, buciki, buciory, ubranie dla grzybów, buty po prostu. I buty nie po prostu. Buty zwyczajne i buty niezwyczajne. A właściwie konkretnie w tym trendzie chodzi o boots. Bo właściwie je zakupiliśmy już, oprócz mnie, przy okazji sezonu festiwalowego i trendu na ciepłe dni, które odkrywają jak najwięcej ud i zakrywają kostki. Duże, masywne buty w wydaniu kobiecym, które nadają lekki vibe wsi, kojarzą mi się z koniami albo z kaloszami, albo po prostu ładniejszym i bardziej sfeminizowanym wydaniem Timberlandów. To idealnie pokazuje, że nie trzeba się martwić o zakupy na drugą połowę tego roku, bo to, co potrzebne, tak naprawdę powinniśmy znaleźć już w naszej szafie. A jeśli nie, to odpowiedni moment, żeby właśnie na takie zakupy się udać. Bardzo mały disclaimer. Ja nie jestem waszym głosem rozsądku, okej? Ja jestem zakupoholiczką. Więc jeśli chcecie słyszeć o oszczędzaniu i minimalizmie w szafie, to won! Nie na ten kanał trafiliście. Ja jestem crazy na punkcie ubrań. Może tego nie widać, bo może mnie na nie nie stać, może nie lubię swojej figury i przez to się boję różnych rzeczy ubierać, ale nie widać po prostu tego przez moje kompleksy z figurą i przez brak środków. Natomiast, no, jara mnie to. No jara mnie to. No jara mnie to po prostu. No jara, no. Co mam powiedzieć? No jara mnie to. Wracając do botków. Botki na gołe nogi do spódnicy. Botki z opadającymi na nie spodniami. Botki na płaskim. Botki na obcasie. Botki czerwone. Botki czarne. Botki brązowe. Botki! Po prostu! Idź kupić botki. Rozumiemy się? No. Tak myślałam. Skoro już jesteśmy przy butach, przechodząc do ostatniego trendu i do must have'u każdego, po prostu uważam, nadal twardo stoję przy tym, że każdy po prostu powinien sprawić sobie parę Birkenstocków Bostonów. Coraz więcej ich widzę na ulicach i tak jak w zwyczaju mam wycofywanie się z trendów, które stają się mainstreamowe i spopularyzowane, na przykład jak samby w tę wiosnę i lato, ja już generalnie samby tak w odstawkę, chociaż ostatnio widziałam, jak bodajże A$AP Rocky was rocking sambas z zielonymi sznurówkami. Uważam, że takie przełamanie tego trendu z takim twistem fajnym, oryginalnym, spoko. To bym jeszcze nad tym się zastanowię. Natomiast myślę, że Birki zostaną ze mną na długo. Trochę dają mi wrażenie Timberlandów, tylko przekrojonych na pół. Szczególnie jak spodnie opadają na te dwie pary butów, to wcale nie tak trudno jest się pomylić, a ja mam raczej zwyczaj noszenia szerszych i dłuższych niż potrzeba spodni. Jest to para butów, które łączą wygodę z casualowym stylem. Ludzie je pokochali dzięki połączeniu minimalistycznego designu, praktyczności i trwałości, czyli prawie niemożliwe zestawienie. Na co dzień to proste i zwykłe klapki. But if you ask me on deeper level, I'd say po prostu, że to jest najdłuższy paragraf, jeśli chodzi o trendy. Kluczowym atutem jest ich ergonomiczny kształt.
Profilowana wkładka z korka i lateksu dopasowuje się do naturalnego kształtu stopy i dzięki temu czuję się, jakbym w ogóle nie miała butów na stopach. Jest to medycznie udowodnione, że noszenie ich nie tylko redukuje zmęczenie stóp, ale także wspiera odpowiednie ułożenie ciała, a to pewnie ma znaczenie dla osób, które dużo czasu spędzają na nogach. Może o tym nie wiecie, ale Birkenstocki to są buty korekcyjne. I zanim weszły w ten mainstream tak zwany, po prostu w styl uliczny, były zwykłymi butami korekcyjnymi, których każdy, kto ich potrzebował, się wstydził. Dopiero w swoich późnych latach, czyli 2, mniej więcej 3 lata temu, weszły właśnie w ten streetwear, tak to nazwę, bo jest to moda uliczna. Ogół społeczeństwa uważa streetwear nadal za Bape, Supreme i tak dalej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Streetwear nadal jest bardziej kojarzony z takim hip-hopem, rapem niż z modą uliczną. Generalnie jeśli chodzi o jakość wykonania, to kolejny aspekt, który je wyróżnia. Solidne materiały nie zawodzą, no chyba że nosisz je jak ja. To wtedy też aż tak w sumie nie zawodzą. Ja mam swoje od 2 lat i noszę je cały rok. 2-4 na dobę. Chodziłam w nich nawet drogą dochodzącą pod stopy Kasprowego, czyli drogą w Kuźnicach. Była masa śniegu, a ja miałam tak naprawdę mokre tylko pięty wtedy. Zabieram je dosłownie na każdy wyjazd, czy to nad wodę w jakieś ciepłe kraje, czy na wyjazd snowboardowy. Wiecie, jakie to jest w ogóle ułatwienie na snowboardzie? Wykładacie stopę, wkładacie do buta snowboardowego, wykładacie stopę z buta snowboardowego, wkładacie w Birkenstocka. Być nic prostszego i nic bardziej wygodnego. Jeszcze po całym dniu męczenia się na stoku przychodzą wam z pomocą. Ja czekam nadal na sponsoring. Ja nadal czekam, aż mi wyślecie jedną parę za darmo i napiszecie to dla największej fanki Birkenstocków Bostonów, jaka istnieje na tym świecie. Nadal na was czekam. Doczekam się? Dzięki. Do tej pory tak naprawdę rozwala mi się tylko korek i guma, ale musielibyście widzieć, co ja z nimi po prostu robię. Ten korek mi się odrywa, ale naprawdę te buty ze mną po prostu przechodzą takie jaja i tu delikatnie widać po gumie. Naprawdę, miałam te cudeńka na stopie częściej w tym roku niż bieliznę na dupie. Jedyne wady, jakie znalazłam w tych butach, to naprawdę są to wady troszeczkę na siłę wymyślane. Po pierwsze cena może być przerażająca na początku dla niektórych. To jest 700 zł za buty korekcyjne, za proste, zwyczajne klapki. Szczególnie, że mamy dookoła po prostu wszędzie podróbki tego. Natomiast żadne podróbki nie zastąpią nam tego materiału, tego wykonania i tego docelowego spełnienia ich roli. Ale jeśli macie na coś wydać ostatnie grosze, to są te buty. I powiem szczerze, że przygotowując się do tego filmu, jak sprawdzałam cenę, po ile takie coś chodzi, naprawdę byłam w szoku, że od tylu lat, gdzie to się rozwinęło, no rozwinęło, w 2022 załóżmy, ta cena w ogóle się nie zmieniła. Ja za swoje Pierwsze Birkenstocki brązowe skórzane zapłaciłam też około 650-700 zł. Za te zapłaciłam chyba 400, bo one były z Vinted od babeczki, bo pasowały mi bardziej rozmiarem niż tamte. I tu się udało mi się wytargować w ogóle zarąbistą cenę. I teraz na Vinted też są jedne Birkenstocki też w cenie koło tego 400 zł, ale są moje, rezerwuję, rezerwiren, okej? Rezerwir, bitches. Nie zadzierajcie ze mną. Oprócz tego mogą być z początku niewygodne, właściwie są niewygodne. Po prostu korek musi się dostosować do stopy. Rozumiem, że można nie łapać ich fenomenu, szczególnie jak na przykład idzie się je przymierzać do sklepu, no bo jednak umówmy się. Trzeba przyjąć do świadomości, że są to buty, które zmieniają się pod stopą indywidualnie osoby noszącej je regularnie. Następnie na co ponarzekam, to coś, czego nie rozumiem, czyli że nie są w stylu każdego. Jak? Czemu? Dlaczego? Czemu to sobie robisz? Chociaż Bostony zyskały na popularności w modzie ulicznej, prosty i może toporny wygląd może nie przypaść do gustu wszystkim. Osoby szukające bardziej eleganckiego i wyrafinowanego stylu mogą uznać je za zbyt casualowe. I mnie to boli, ale żeby urozmaicić ten model osobom, które są znudzone tym clean wyglądem, mam coś ciekawego. Coraz bardziej podobają mi się wzory. Nie wiem, czy wypalone, czy jaką metodą to się robi, ale wzorki na birkach, takie tatuaże na butach. Uważam, że to zajebista sprawa. Tak jak mówiłam, przygotowuję się do zakupu nowej pary, a te, które noszę aktualnie, poszłyby na custom, tak jak wszystkie buty znoszone do końca. Fajny sposób na zostawianie butów, nadanie im świeższego wyglądu pomimo zajechania, a tym samym nie szkoda marnować nowej pary, bo wiadomo, jak to jest. Można sobie gadać, że custom fajny, ale mało osób decyduje się na robienie tego na nowości w szafie. Podsumowując, w tym roku kontynuujemy zaciąganie z trendów z lat 70. i 90. Nadal jest modny elegancja, czyli na przykład jak Jennifer Aniston w Przyjaciołach. Nie boimy się tej jesieni iść w kolory, iść w coś odważnego, iść w krowę, iść generalnie w kowboja, możemy zostać kim chcemy. Guys, mieliśmy Brat Summer, teraz mamy Childhood Summer. Możemy zostać kim chcemy, możemy zostać chudym z Toy Story, możemy zostać naszym dziadkiem. Możemy zostać Rachel z Przyjaciół. Możemy zostać kim tylko chcemy. Jestem mega wdzięczna, że istnieje coś takiego jak moda i że ubrania rozwinęły się nie tylko z tego, co kiedyś było, że po prostu spełniały funkcję opisu, jaka jest twoja rola w społeczeństwie, ale stały się sposobem wyrażenia siebie, sposobem na zabawę codzienną, żeby jednak trochę tego dziecka zostało w tym dorosłym. To uważam, że robi z nami moda. To są tylko i wyłącznie moje pomysły i moje obserwacje na nadchodzące trendy i nadchodzące przynajmniej style, które ja bym chciała wdrożyć w swoje życie na tą jesień. I chciałabym, żebyście wy też podzielili się ze mną w komentarzach, czy na przykład czy się zgadzacie z tym, czy się nie zgadzacie, czy uważacie, że jakiś trend przyszedł na psy, czy coś. Jestem bardzo ciekawa, to po pierwsze, A po drugie, hejtujcie ideę, nie hejtujcie człowieka. Ja tylko wyrażam to, co mi się podoba, każdy z nas może mieć zupełnie inną opinię i upodobania, także just let me know, czy to wszystko Wam się podoba, czy nie, czy ja wyglądam jak sierotka Marysia, której zabrali lizaka. Cześć, to ja aktualnie montująca ten film. Z góry przepraszam, że na przykład czytanie z laptopa, za zastanawianie się, za generalnie brak takiej płynności w moich wypowiedziach, tak jak to zazwyczaj u mnie jest. Zazwyczaj idzie to jakoś ładniej, sprawniej, szybciej, natomiast jest to pierwszy w takim wydaniu format, gdzie ja miałam skrypt napisany, gdzie miałam znalezione linki, gdzie oglądałam cały czas strony na bieżąco. Muszę się dopiero w to wczuć, mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to aż na tyle, żeby wyłączyć ten film i że doszliście do tego momentu. Bardzo dużo trendów nie uwzględniłam. Natomiast na moim Instagramie, uwaga, nie będę Wam dyktować, macie w opisie wszystkie linki, do czego chcecie, możecie sobie wejść, możecie zobaczyć coś tam, coś tam. Na moim Instagramie, jeśli byście chcieli faktycznie przedmiotowo, już teraz aktualnie jest takie ogólne podsumowanie w poście i tam są pojedyncze przedmioty ponaklejane kategoriami, czyli na przykład jak są buty, to są po prostu konkretne modele butów, które będą modne w tym sezonie. Nie są one podpisane, natomiast takie coś się pojawi u mnie na Instagramie, także żeby też bardziej obszernie do tego podejść i zrobić poprawki po tym filmie, żeby po prostu, żebyście mieli z tego jak najwięcej, to takie coś się dzieje tam u mnie na Instagramie, także nie zapraszam, ale zapraszam do edukacji. Czy to ma sens i czy to nie jest wpychanie swojego Instagrama na siłę komuś? Nie wiem. Czy nie wyrobi się z filmem? Nie wiem. Dajcie znać, czy Wam się podobało, dajcie znać jakieś uwagi, dajcie znać, co można poprawić, co było dobrze, co było źle. Zamienię się w Bagiego i chętnie przyjmę naprawdę feedback, ponieważ tak jak mówię, jest to pierwszy raz w życiu, gdzie w taki sposób nagrywam film, także hope you liked it. Dajcie znać w komentarzu i zobaczenia. Dziękuję. Dzień dobry, dobry wieczór i dobranoc, na wypadek, gdybyśmy się już nie zobaczyli.